Jedyny taki poradnik w całym YouTubie, jak się pozbyć nieproszonych gości. Działa to na sto procent. Chcemy mieć spokój, albo codziennie ktoś do nas przychodzi i truje nam tyłek, opowiada o niczym, a my akurat jesteśmy albo nieasertywni, lub też nie umiemy odmówić. Co będziemy do tego potrzebowali? Już Wam pokazuję. Butelkę wina? Nie, nie, to nie dla gości. Chodzi nam o ten koreczek, jeżeli nie będziemy mieli innego. Ja mam akurat przygotowany koreczek taki. Tak, potrzebny nam korek, taki sam korek jak jest w butelkach po winie, młynek do kawy i kawa, koniecznie kawa sypana. Tu wsypujemy, ja już wcześniej wsypałem, wkładamy ten koreczek, tutaj tak wkładamy. Zobaczcie sami, idealnie wymieszane. Wsypujemy do filiżaneczki. Jak to lubi, no musimy wyczuć, czy lubią kawę. Zalewamy wrzątkiem. Tak, tak, słuchajcie, zalewamy wrzątkiem. To akurat musi być zalane wrzątkiem. Cudownie pachnie. Dobrze by było jeszcze to przykryć talerzykiem, żeby ten koreczek nasiąknął i opadł na dno. A co, słuchajcie, zrobić, jeżeli nasz delikwent nie pija kawy? Wtedy ten zmielony korek dosypujemy do na przykład jakiejś zupy zawiesistej. Też bardzo drobno trzeba to zmielić, na przykład do flaku. Znajomy tak wyprosił dziesięciu gości z wesela, dosypując im korek do flaków. Co się z takimi naszymi nieproszonymi gośćmi dzieje? No powiem wam, nic złego się nie dzieje. Zaczynają obrzydliwie pierdzieć, czyli mówiąc delikatniej, puszczać bąki. Przepis sprawdzony. Tak pozbywamy się nieproszonych gości. Do zobaczenia na następnym poradniku.